Cześć, z tej strony Mariusz, a ze mną jest...
Michał?
Łukasz.
A to jest gra Battlefield trzy od studia E A DICE. A jest, jesteśmy, jesteśmy na wyspie Kharg, to jest podbój.
Dobra, już teraz.
I gramy sobie, tak, we trzech.
Naturalnie.
Osobiście powiem na wstępie, że ja najmniej lamię.
Perspektywę widzicie moją.
O tak, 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 tak.
Od kiedy?
Po...
Od...
Ty, bo tu jakiś jełop stoi.
No.
Ty, jakie ja mam lagi.
Ja, nie, ja gram technikiem, a wy czym gracie?
O. Ty, przeżyłem tego. Ktoś na mnie?
Ehm, ja tradycyjnie wsparcie.
Ja tradycyjnie technik.
No, tradycyjnie lamisz wsparciem, rozumiemy.
E, tam.
Tak.
Technik jest pro.
No.
Dobra.
I tak sobie gramy.
Dobra, na kim nam się... To zasadnicza...
Ja na B przejmuję.
Zasad... Ja się pakuję na razie do Centuriona i czekam na... Czek...
Yy, widzicie grę z perspektywy Łukasza.
Tak.
Bo mi nagrywało na ośmiu F P S-ach niestety, a to nieco przymało. Jak mi się cofnęło po podkręceniu pro...
A mi leci tysiąc osiemdziesiąt p także.
Łukasz, czekaj, Łukasz, weź, weź, weź do tyłu, do tyłu i do tyłu.
Czy ty nagrywasz na tysiąc osiemdziesiąt p?
Jak do tyłu? Tak.
A ja się pytam po co?
Bo siedemset dwadzieścia chodziło dziwnie.
Aha. Ale Mariusz Beka normalnie suchar tysiąclecia, nie?
To, no, to trochę niezrozumiałe, ale nieważne.
Studencki humor.
No właśnie, mi się tak...
Oj, zabij mnie.
E, e!
To nie snajpka.
Synu, Mariusz, gdzie ty we mnie strzelasz?
To w lotniskowej strzałem.
A nie.
Aha, a ja na nim akurat stałem. Dobra, czekamy, wiesz na co? Ty nie, nie przesadzasz, nie to?
Dobra, Michał, respię na ciebie.
Nie, nie, to jest zły pomysł, bo my wszyscy jesteśmy na lotniskowcu.
No i dobrze, dobrze, ja tu czekam na ten.
Na śmigłowiec? To chyba będziecie musieli kombata z Mariuszem odstać.
Cześć, Mariusz.
<laughs> No nie, chamy jedne.
Dobra, czekaj, ja wysiądę, a ty zmień szybko miejsce.
Okej.
Raz, dwa, no.
Jo. Szybko, zanim Mariusz cię zacznie napastować.
Czekaj. Ja pierdzielę, spaniszował.
Jedziemy, Michał, jedziemy, jedziemy.
<laughs> Mariusz do mnie wsiadł.
Suka.
Dobra, już nie karaj tego Mariusza. Idź się odwróć.
Nie.
Nie może nie karać, to on, on, ja, on mnie zabił, nie ja jego.
No, wiesz co, jak zabiłem, żeby wsi- wsiąść do tego?
A ten ciebie zabił. Ej, ale tylko teraz do nas nie strzelaj.
Panisz. Ej,
Teraz, teraz
Nie, no wiesz, tak...
dawaj na, dawaj na B, dawaj na B.
robimy się na tej...
Taki, taka spontan reakcja.
Czekaj, czekaj, bo tutaj po pierwsze tak, jedzie śmigłowiec dołem. Jedzie i leci, no każdy wie, o co się rozchodzi, if you know what I mean.
Dostał, dostał, dostał.
O, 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 ja tu...
Leci rakieta, kurwa, nie słyszałem, że leci, sorry.
Michał, jak ty się wyrażasz?
Idź ty.
Dobra, nie
Szybko.
O, no tak, Tunguska, już po nas.
pierdol. Jak sucho.
Po nas.
Ja żyję, he, he, frajer.
Kurde, ktoś mi tu cały czas do mnie pyka.
Rumunie!
Ty Rumunie mały.
Nie mogłeś... Nie mogłeś po prostu ten, nie wiem, wysiąść?
Nie, ale dobra, ja se wolę.
Ale to jakaś niezła ciota, bo mam mnie na widelcu od dziesięciu sekund i mnie nie może trafić.
No to się odrespię na ciebie i jest po temacie.
A ja wiem, skąd on do mnie strzela.
Kurde.
Jezu, jaki lamus.
Ale już, tutaj stoi czołg.
Gdzie?
A!
Uwalę w niego, to Tunguska.
O, oznacz mi go.
No już się spieszę, już się spieszę, naprawdę. Tu jest drugi jak chcesz, tutaj jest... Czołgów ci u nas dostatek.
No no.
Czy to tam jest? Pusty jest ten czołg.
Po lewej jest czołg, a gościu w niego chwilą wysiadł i wszedł w las, to...
O, ja się spróbuję zakraść i mu zrobić takie ładne C cztery.
Ja idę na E.
Ja się zakradam pod czołg.
No jak jest puste, to mogłeś nie wybuchać tej Tunguski. E, coś do mnie namierza!
To nie jest Tunguska.
To jest Tunguska, to w co strzelałeś.
Tak? No to ja nie wiedziałem, że jest puste, powiedzieli, żeby strzelać.
No dobra, ale masz przed sobą czołg. Ma...
Ja jestem już na E.
Kurde.
Jesz.
Ja pierdzielę.
Biegniesz na E, ale na E ty nie jesteś.
Jestem, już przyjmuję.
No, jaki frajer, Boże.
Jaki Rumun? Z takiej odległości?
Rozjechał. Weź.
Ty, bo tutaj się zrobiło takie niemałe pogo przed tym. E.
Bunga bunga. No.
No nie, już mnie jakiś pakuje z dobrobytu z ołowiu. Ej, uważaj, mamy plecy.
No. Plecy? O, czekaj, ja spróbuję pod czołg podejść z C cztery.
No. No i gość nie... The fuck? Ten... Dobra, to było dziwne. Gościu mnie przejechał, po czym pojechał dalej, mimo że był wrogiem, to przeżyłem.
A żałuję, że nie nagraliśmy tej akcji z samochodem.
Mam czołg, wow.
Ty, Mariusz, czekaj, coś, ej, to ja się na ciebie zrespię.
Ej, żałuję, że tej akcji z
Za późno,
No nie,
samochodem nie
już to
zaraz
nagraliśmy.
siadło.
wsiadło piętnaście osób do ciebie.
O, podjadę mu. No, ja pierdzielę, jak ja mam piękne szczęście. Podchodzę pod czołg i już rzucam C cztery, nie zabiję.
Dobra, to ja dla odmiany zrespię się na C.
Dobra, ja respię na ciebie.
O, tutaj jakiś gościu biegnie. I nie żyje.
Ups, ups, ups.
Bo na tym C to ktoś nam cały czas to kradnie. Tylko nie wiem kto. Gdzieś tu zakampi.
Ej, tu się jakiś taki... Jakimś małym gównem przy, przy tego.
Z e, mawem, tym latającym gównem takim.
Czy...
Mariusz, jakim rumuńskim sposobem ty masz w czołgu trzy na dwie osoby? Bo tak przed chwilą ci pokazywało.
Ej, bez kitu, jak on tak strzelił szybko, no.
Normalnie, ma autoładowanie.
Dobra, jednego mam.
O kurde, czołg.
Karamboty, karamboty.
Michał, co tam robisz?
Ja karam czołg, tylko boję się, że jak się wychylę za bardzo, to ten czołg ukara mnie.
Karze.
No ale na razie ja go karam.
Karze. Nie, karam, karam.
Weź jak to... Każdy, ka... No i mi wyjebał, tak... O, sorry, tak myślałem właśnie, że będzie.
Normalni ludzie każą. Nie. Michał Kara. Nie, w dupie to.
Karają! Idź ty z tą polszczyzną.
<laughs> Nasze piękne staty.
Po polskiemu nie umiesz.
Wow!
Bardzo zbliżone.
No, no to...
No ale chociaż przejęliśmy im wszystkie punkty. Idę na E, będę ich karał.
No wiesz, jedyne co można powiedzieć o naszych statach to jest to, że są bliskie. O, też...
Bliskie. Mariusz wypierniczył tysiąc punktów.
Ja jestem wyżej od was.
Tam w dupie jesteś bliżej. W dup...
No to jest Rumun, on tylko potrafi.
Powiedziałem, powiedziałem wyżej.
Co ty wiesz, w nogach śpisz?
O kurde, no ten gościu mnie zaraz przyjedzie.
No właśnie, ja tak się cały czas kampię, żeby tak...
Ła! Hawok.
Żeby zrobić jakiegoś ładnego z C cztery, tak wiesz.
Tak.
Się podbić gdzieś.
Ja próbuję cały czas się wpakować do śmigłowca, coś.
No nie!
Czekaj, Łukasz, czekaj, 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 stój, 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 stój.
Podnieś mnie, jak mnie widzisz. O ja, jak z Hawoka koleś pięknie pojechał.
Mnie też bym poprosił.
No.
No właśnie widzę.
Trzech. Dobra, na E idę.
Mnie też. <laughs>
A ten nasz gościu wytrwale cały czas lata na tym śmigłowcu.
Pięknie.
Nie tak pięknie, bo ja nie mogę polatać.
Kurw.
Idę na rozstawienie, biorę czołg, zapraszam do mnie.
Czekajcie, chwilę wyłączę mikrofon, to się napiję.
Oho. No i co, ja teraz się nie mogę do tego czołgu wpakować? Mariusz, jak coś to resp się na mnie mam. Czołg. Tylko że w czołgu nie jestem za bardzo naekspiony.
Ja żyję.
Dobra, jestem.
Jeszcze żyjesz, to stan zmienny.
Ej, ktoś może wie, ile my nagrywamy?
Nie mam zielonego pojęcia, ale niedługo, z dziesięć minut, może mniej.
Nie.
Wal w ten śmigłowiec.
No i co jest bez kitu? Ej, nie, zmieniałem mapę, no.
Czekaj.
To już wkurza, jak ciągle mnie zabija czołg. Już wolę,
No wiem,
Wal w to.
żeby mnie, już wolę, żeby mnie zabijali ludzie.
wiem. Ale się przesuwa, przesuwa się.
Staram się, ale on ma na pewno naprowadzanie.
Czekaj, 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 czekaj.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Czekaj.
Po której stronie? O, dobra.
Patrz, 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 patrz. Śmigłowiec. Znaczy, tfu.
Czekaj, walę w tego syna. Tylko niech on się... O, tutaj powinno być nieźle.
Patrz, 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 ktoś nam tu zleciał.
Kurde, uchylił.
Patrz, no szybko.
Eee!
Kurwa mać.
Wiedziałem, że tak będzie. Wiedziałem, sorry.
Ja pierdolę.
Mój błąd.
No wiem, ja też wysiadłem, go chciałem zabić, wiesz o co chodzi.
Wiem.
Nie zdążyłem, bo nas wysadził.
Ale jemu też na szczęście w twarz wyjebało i po, po sprawie.
No, no ale wiesz, dwa kile dostał.
No fakt. Dobra, ja lecę na C.
Dobra, to ja zrobię myk z samochodzika.
No i znowu czołg. Nie, no ja mam już dość. Mam już dość, zmieniałem mapę. Już wolę, już wolę metro.
Ups, chyba mi się źle podłączył.
Metro, nie metro. To jest moja ulubiona mapa, prawdę mówiąc.
Chwila.
A tu cały czas ten noob na tym górce siedzi. Idę go zaraz ukarać. No tak, już mnie, już się ukarałem sam. Dobrze chociaż, że ta rozgrywka się zaraz kończy, to nagram jeszcze kawałek następnej.
Ale inna mapa, inna mapa.
I bardzo dobrze, że inna mapa.
Jak mi tutaj brakuje T P S-a.
Ale ty nie, ty wiesz, czy jest zmiana mapy.
Jak się ma ten, ten. Jak się ma te C cztery podłączone, to tak T P S-a brakuje.
Nie, ja sobie biorę Stingera. Tak to się nie skończy. Będę nubił na Stingerze, ale trudno. Trudno.
Wsiadam do ciebie.
Do mnie? Tylko wiesz, ym, ja mam zamiar zrobić kamikadze atak.
C cztery?
No.
Wysiadam. Nie przejedź swojego.
No właśnie tak mi mignął.
Ty, bo tu coś napierdziela.
No ja pierdolę!
<laughs> <laughs> Słabo ci wyszło.
No. Ja nie mam słów.
Bawił się w tych znanych graczy.
Nie mam słów.
Co?
A ten koleś ma setny level. Znaczy setnego pułkownika.
O, dobra, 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 dobra. Idę na Sirama, liczę na śmigłowiec.
To jest śmieszne, no jak ja mu wyjeżdżam, dostaję w pysk od razu. A ja pelotę zgarnę.
Tutaj jakiś gościu czeka na ten dobrobyt zwany śmigłowcem.
No nie, nie, pelotę mi zabrał. Sob, głupi. Son of the bitch.
Paniszuj go za to.
No. Nie, chciałem do niego podbiec mu C cztery podładować, ale nie zdążyłem. Czekaj. O.
Ten gościu się będzie pakował do śmigłowca, co tu stoi.
Jak ktoś chce, to dobijesz do mnie na działko.
Może go potraktować spawarką.
Nie, nie mogę już. Ludzie, zmieniajmy ten serwer.
szesnaście sekund pozostało, czy tam punktów.
A, sekund. No to...
No, na moment wysiadłem, e kliknąłem i już mnie zacyganili. Co za Rumuny.
Znam ten ból.
A, Mariusz się na mnie odrodził. Ciekawe po co. Co? No to ukaraj... O, e, e, e. No debilu! Czegoś ty dokonał. Jak on zacznie we mnie strzelać, to Mariusz, jak Boga kocham cię.
Dostał. O, ciężki K M odblokowałem.
To on, to on, to on.
To ten cwel.
Tańcz, tańcz!
Sram ci na klatę.
Będzie panicz, będzie panicz.
Zaraz ci dam panisa.
Weź, Michał, bo się jeszcze podnieci.
No weź jak ten tu... Nie, nie do Centuriona, ja stąd uciekam.
No to jest chyba najgorsze gówno. O kurwa.
No jak ten do mnie z Centuriona napierdoli.
Ale dostał przed chwilą.
Ty cwelu, łap granat.
Ale ziomek dostał. Wyjechał tylko z tego, z kontenerów i dostał pięknie w pysk.
Gdzie mnie tym dobrobytem tu każesz? Figus.
Może by tak punkty przejąć.
Mariusz, aby na pewno w swoich jesteś przekonany?
Ups.
Au, au.
Coś mi się chce przesłać. Na Skype'ie.
<laughs> Ten koń aż...
Co?
Da się w ogóle coś...
Mariusz, co ty odpierniczasz?
Da się w ogóle coś zestrzelić w ogóle?
Da się, tylko trzeba umieć.
Kurde, nie wiem, czy ja mam przejmować ten punkt, czy jechać.
To niestety nie należy do... To... Wiesz, zostało siedem ticketów, to raczej dużo nie popsuję.
E, to pierdziele, jadę. No właśnie dlatego się zastanawiałem.
Mariusz, jesteś pewien?
<laughs> Ale uciekasz.
No i się cieszy, bo mnie napierdziela, no co za debil.
Bym się śmiał, jakby teraz Mariusza wywaliło i by nie dostał punktów.
Bardzo dobrze by było, zaraz go spuniżuję.
Ale pięknie!
Mariusz teraz będzie zabawa.
Ale multikilla pocisnąłem. Patrzcie, jedenaście dwadzieścia dwa.
Mariusz, Mariusz, witaj, witaj.
Noob stats, noob stats. Trójbój dostałem.
Co robisz? Ty jesteś?
Jezu, jeden się nazywa szarlotkowy, drugi sernikowy.
Nie ma mnie.
Szarlotkowy punish, sernikowy for team killing, no.
Hehe. <laughs>
No, kto jest pierwszy?
Ty nie, ale weź.
Kto jest pierwszy?
Yy...
Nie ty.
Ale z nas.
On, ha, ha, ha.
No i ja, dziękuję.
Jakim cudem? dwieście punktów farciarz.
No i teraz tu tryple walnąłem.
<laughs> Dobra, jak dostanę teraz śmigłowiec szturmowy, to będzie zabawnie.
Dobra, nagrywamy dalej, czy styknie? Nagrywamy jeszcze, czy styknie?
Mamy!
A ja mam inny pomysł, dobra, ej, na razie styknie, dobra.
Zale zależy, jak będzie mapę.
To się żegnamy, dziękujemy. Na razie.
No, na razie to było lamerskie.
Na razie.
Chociaż nie, w sumie ile my nagrywaliśmy? piętnaście minut?
Nie wiem, za dwadzieścia minut.
Nawet mniej. Nie, dobra, jak piętnaście minut.
No dobra, no to na razie. Bye.
Cześć.
A.